Dziś w odcinku Kto wie, ten wie głosujemy na youtuberów w wyborach do Sejmu. I czy karta do głosowania kiedykolwiek może wyglądać właśnie tak? Cześć, ja nazywam się Karol Paciorek i dziś będziemy rozmawiać o STV, Single Transferable Vote, czyli metodzie wyboru naszych reprezentantów na przykład do Sejmu. Po to właśnie pokazałem Wam przykładową kartę wyborczą, bo za parę lat to jest możliwe, że na kartach wyborczych na przykład do Sejmu znajdzie się któreś z tych nazwisk. STV to metoda, która jest stosowana w niektórych krajach na świecie, niestety nie w Polsce, w przeciwieństwie do tej metody, którą mamy obecnie, albo do tej, którą być może będziemy za jakiś czas używać, czyli jednomandatowe okręgi wyborcze. STV jest dużo bardziej adekwatną i dużo bardziej sprawiedliwą metodą, o czym zaraz się przekonacie i pokażę Wam właśnie takie hipotetyczne wybory do Sejmu z youtuberami. Okej, ale zacznijmy od tego, jak właściwie wygląda głosowanie w systemie STV. Do tej pory dostawaliśmy po prostu kartę do głosowania, na niej różne nazwiska i zaznaczaliśmy X obok nazwiska osoby, na którą chcieliśmy zagłosować, głos składaliśmy w pół i do urny. W STV też dostajemy kartę do głosowania z różnymi nazwiskami, ale tam nie zaznaczamy jednej osoby, ale kilka, oznaczając jedynką tą, na którą chcemy głosować najbardziej, dwójką tą, na którą mniej i tak dalej, i tak dalej. W niektórych krajach trzeba zaznaczyć wszystkie puste pola, w niektórych można zaznaczyć jedną, dwie albo trzy. Zasada jest taka, że głosujemy wedle naszych preferencji odnośnie kandydatów, bez znaczenia na to, z której partii są. I tak przychodzi dzień głosowania. Mamy 5 kandydatów, 3 mandaty do obsadzenia, więc jakoś musimy wybrać tych, którzy dostaną się do Sejmu i tych, którzy się do niego nie dostaną. W systemie STV do tego właśnie służy kwota, czyli ta przerywana linia. Jak liczy się kwotę? Otóż najpopularniejszym systemem liczenia kwoty jest Droop. Działa to w ten sposób, że liczbę wszystkich głosów dzielimy przez liczbę wszystkich mandatów, które mamy do obsadzenia plus 1 i do wszystkiego również dodajemy jedynkę. Czyli w naszym wypadku kwota to 26. I dochodzimy do dnia wyborów. Okazuje się, że Sylwester Wardęga oczywiście jest bardzo popularny i dostał więcej głosów niż trzeba było, żeby wejść do Sejmu, więc otrzymuje mandat od razu. Natomiast pozostali kandydaci, jak się okazuje, nie otrzymali wymaganej liczby głosów, żeby osiągnąć kwotę. I co w takiej sytuacji robi się w systemie STV, czyli uwaga, uwaga, pojedynczego głosu przechodniego? W tej sytuacji najpierw zajmujemy się głosami, które zostały oddane na Sylwestra Wardęgę, ponieważ on przekroczył wymaganą kwotę i otrzymał od razu mandat. Najpierw zbieramy wszystkie głosy, które są ponad kwotę i zależnie od drugiego wyboru osób głosujących na Sylwestra, rozdzielamy je właśnie pomiędzy tych kandydatów. W tym wypadku to Marcin Stankiewicz i Radek Kotarski. Ale ci kandydaci nadal nie spełniają wymagań i nadal nie dochodzą do poziomu kwoty, więc nie mogą otrzymać jeszcze mandatu.
Wtedy przechodzimy do osoby, która otrzymała w głosowaniu najmniej, czyli w tym wypadku Rojo. Więc głosy oddane na niego zostają rozdysponowane pomiędzy tych kandydatów, którzy zostali wybrani przez wyborców Roja jako swój drugi wybór. W tym wypadku to Kotarski, Stankiewicz i Pasut. Więc wreszcie Kotarski może otrzymać swój mandat i być w Sejmie, ale nadal mamy do rozdysponowania trzeci. I w tym przypadku robimy dokładnie tak samo jak w przypadku Roja, czyli Marcin Stankiewicz, który ma obecnie najmniej głosów, rozdaje te, które zostały oddane na niego z drugiej preferencji jego wyborców, czyli w tym wypadku Radek Kotarski i Robert Pasut. Natomiast ci, którzy już przekazali w drugim wyborze głosy na Marcina Stankiewicza, przekazują ten sam głos jeszcze dalej, zależnie od trzeciego wyboru. Co ciekawe, wyborcy Roja w jakiejś części nie udzielili trzeciego kandydata, nie udzielili odpowiedzi na trzeciego kandydata, więc te głosy po prostu przepadają. I tym samym wybory są zakończone. Do Sejmu wchodzi Sylwek Wardęga, Radosław Kotarski i Robert Pasut. Większość głosów się nie marnuje. Wyborcy mają świadomość, że głosowali na różnych kandydatów zależnie od swoich preferencji i te wyniki są dużo bardziej adekwatne niż przy obecnej ordynacji wyborczej. No i tak to właśnie wygląda. Niezależnie od tego, w jakiej kolejności będą ułożone nasze głosy na karcie, nieważne kto jest naszym faworytem i kogo najbardziej widzielibyśmy w Sejmie, a kto jest naszym drugim czy trzecim wyborem, bo jednak bardzo często tak właśnie funkcjonuje myślenie. Mówimy sobie, że to jest mój kandydat, ale to jest drugi kandydat, który też mnie przekonuje, tylko mniej. Więc większa część oddanych przez nas głosów ma faktycznie wpływ na to, kto znajdzie się w Sejmie. To po pierwsze, czyli mniejsza część głosów w ogóle się marnuje, no bo kandydaci się nie dostają. Po drugie, STV nie faworyzuje tak jak obecny system dużych partii, które nawet przy mniejszości głosów mogą uzyskać większość mandatów w izbie, do której kandydują. Po trzecie, zachowany jest lokalny charakter wyborów, czyli możemy faktycznie wybierać osoby, które są z naszego regionu, być może są bezpartyjne i one nadal będą miały dużą szansę, żeby dostać się w wyborach do Sejmu czy Senatu. I po czwarte wreszcie, STV nie przywiązuje głosujących do partii, które wybierają, tylko do ludzi. Bo co się okazuje, ponad 50% wyborców w krajach, w których STV istnieje, jako swój drugi, trzeci czy kolejny wybór zaznaczają osoby nie z tej samej partii, co osobę, którą oznaczyli jako numer 1. To pokazuje, że jesteśmy ludźmi i w jednych kwestiach możemy się zgadzać na przykład z tą opcją polityczną, jeżeli idzie o gospodarkę, ale jeżeli idzie o kwestie społeczne, zgadzamy się z tą opcją. I dzięki takiemu systemowi wyborów jest większa szansa, że do Sejmu na przykład trafi więcej osób, z którymi się po prostu zgadzamy. To, co Wam pokazałem, to jest oczywiście uproszczona wersja STV, ponieważ te różnią się zależnie od kraju, w którym są stosowane, na przykład różne są sposoby wyliczania kwoty, albo różne są sposoby rozwiązania sytuacji, w której jeden z kandydatów ostatni nie osiąga poziomu kwoty i co wtedy się z nim dzieje. Co nie zmienia faktu, że warto się dowiedzieć, jak ten system działa. On wydaje się naprawdę sprawiedliwy, najsprawiedliwszy z tych, które są. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej, wszystkie linki są na dole. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Kto wie, ten wie.
I jeszcze jedna rzecz, mianowicie za tydzień ani za dwa na pewno nie będzie Kto wie, ten wie, ponieważ robię sobie krótkie wakacje i zaczynam robić nowy projekt, który też będzie na kanale. Jestem bardzo podniecony i bardzo chcę go robić. Mam nadzieję, że jak już zacznę, to Wam się też spodoba. Także trzymajcie się ciepło, odpoczywajcie, bo wakacje jeszcze są i do zobaczenia.